polskie, bo generalnie w Polsce się znajduje, więc polskiego radia słucham dla dzieci. Oczywiście witam wszystkich serdecznie, oczywiście zwyczajowo tyłem, bo mianowicie to teraz taka nowa moda. Patrzę za siebie, zanim z przodu ktoś ci przyczepi się generalnie znaczek, że bardzo źle jeździsz. Takie posiadam w schowku. Przepraszam bardzo za
Tylko ja jestem chyba.
Przepraszam bardzo za hałasy z tyłu, ale to cały bagażnik dzieci naładowałem. Tutaj są z tyłu, się pojawiły. Na wasze komentarze będę odpowiadał w innym terminie, tak, przez kalkę. A może na ręczny jakbym spuścił, to by się chyba lepiej jechało, widzicie? Trochę techniki i się człowiek pogubił, nie? No, ale mianowicie mam pomagiera, który generalnie z tyłu mam nadzieję, że będzie czytał te komentarze pomiędzy bajkami, tak, bo jest bardzo odpowiedzialnym człowiekiem.
Powiedz, że się coś widział.
Mam nadzieję, że mnie słyszycie, albo ewentualnie nawet może resztki jakiegoś widzenia wam pozostało. No, ale to jest, słuchajcie, generalnie cisza przed burzą, bo burza się wydarzy, ale jak... Gdzie ja jadę pod prąd, jeszcze się dowiedziałem.
Tak.
Ty, no przecież to nie było pod prąd.
Ale teraz jest.
Teraz jest pod prąd. Patrzcie, jak zrobili mi tutaj. Jeszcze ostatnio jak tu byłem, to może zróbmy tak. O, witam serdecznie wszystkich. Obiecuję, to jestem ja. Naprawdę. Tam z tyłu po waszej tej Zosia. Ręki nie wiem, czy twoją w ogóle widać. O, coś tam widać.
A tam będzie widać.
Coś tam widać. Zosia jest niestety do was totalnie odwrócona, ponieważ przepisy...
Zosia ma w dupie, masz to więc.
Tak, nie, tak, no, a z innej strony to zawsze można zwalić na przepisy ruchu drogowego, ale faktycznie, patrz, chciałem jechać pod prąd, nie?
<laughs>
Ty, no jeszcze ostatnio jak tu jechałem, widzicie, pamiętajcie, patrzcie na znaki. Go away. A ty widzisz w ogóle, kochanie, czy nas słychać, czy nas nie widać, czy w ogóle, czy możesz to...
Na pewno cię widać.
Co?
Tak, wszystko cię słychać, widać.
Tak?
Mhm.
Super. No to tylko o to się rozchodziło.
Możesz nadawać.
Mogę nadawać? A to tak piszą, czy ty tak mówisz?
Ja tak mówię.
Aha, no to już jest jakiś sukces, nie? Dobra, słuchajcie. My tylko tak kwestią, że tak powiem, zorientowania się w ogóle, żeby wam powiedzieć, że my żyjemy, bo były takie, słuchajcie, przesłanki, że my żeśmy się, słuchajcie, wzięli po prostu, przykitrali. Nie, nie jest to prawda, nie przykitraliśmy się. Mamy tutaj, słuchajcie 1 502 900 spraw do załatwienia, związanych ze wszystkim tym, o czym wy myślicie i nie tylko. Spraw się porobiło znacznie więcej niż zostało to zaplanowane, no niestety, ale to jak to się mówi, życie. Najczęściej tak jest właśnie skonstruowane, że
Mówią, dawaj na publiczne, to Chiwka sama z członami siebie. To Chiwka ma numer.
Słuchaj, Chiwka numer ma, tak?
<laughs> Niech dzwoni.
Słuchaj, przecież no wiadomo, że na wizji nie powiem, że jestem z nią umówiony, nie? No, wiadomo, że Jacek generalnie byłby w stanie wziąć, wyrzucić tego pana pilota z samolotu i powiedzieć mu, zawracamy! Jacek ma znajomości w prokuraturach, sądach i w ogóle i wszędzie. Słuchajcie, porozmawiamy sobie o sądzie, ale to już na live'ie, w którym, jeżeli macie ochotę, w dniu dzisiejszym poczekać, aż już dojedziemy do miejsca, że tak powiem, pobytu, tak?
Pobytu.
Tak, dojedziemy, słuchajcie, do tej, jak to się nazywa, do hostelu razem ze szczurami, pluskwami i tymi różnymi innymi gadżetami, tak? Tak, bo to blisko Jacka, to jeszcze jest szansa, że nawet można powiedzieć od Jacka jakieś przejdą, takie znane pluskwy, szczury, takie wiecie, z Chicago, no, New Yorka, w New Yorkach przyjdą, no, takie, a można coś dostać do, że tak powiem, zaspokojenia tego głodu, niekoniecznie narkotykowego, ale takiego, o, to właśnie się rozchodzi, woda jest mocna, woda jest zdrowa, wodę najlepiej się pije do góry kołami, nie?
Blisko Jacka, to od Jacka przejdzie.
To wtedy ona najlepiej wchodzi, nie? No, świrki, skowerki, daktylki, motylki. Słuchajcie, mam wam dużo do powiedzenia przez ostatni czas. Ja mam nadzieję, że ci, co mają troszeczkę oleju w głowie, to zdają sobie sprawę, dlaczego nie nadawałem w ostatnim czasie. Ci, którzy sobie nie zdają sprawy, to śpieszę z informacją, że ja tutaj byłem, pojawiłem jakiego powodu, to wam dokładnie wytłumaczę po prostu dzisiaj, za parę chwil, nie? Znaczy tak myślę, że koło 10, bo zanim dojedziemy, zanim zaparkujemy, zanim oczywiście wywiadów udzielę, nie? No bo wiecie, no ja wam powiem tak, dostałem osobistyczne zaproszenie, gówno prawda, nie ja, ale dostałem osobistyczne zaproszenie, słuchajcie, ja wiem, nie wszyscy tutaj są generalnie, którzy jeżdżą, co mają kierownicę po tej samej stronie co ja, tylko mają, niektórzy serce mają po lewej stronie, ja jestem z tych osobników, co ma serce po prawej stronie, no. W związku z tym, że moje serce jest generalnie obok kierownicy, nie? No to widzieliśmy się dzisiaj, to było dzisiaj, widzieliśmy się dzisiaj, słuchajcie, z nikim innym, tylko z człowiekiem, prezesuniem prawdziwej telewizji Jacusiowej. Generalnie udało nam się zamienić z nim parę zdań na pewne tematy, o których no mam nadzieję, że już niebawem się wszyscy dowiecie. Jest to związane także z troszeczkę z kanałem Okiem Asapik, więc należy go już promować. Widzę, że coś tam Izydor marzy, ale generalnie fajnie by było. Powiem ci, że Izydor ja teraz widzę mniej więcej tak samo jak ty, nie? No, może trochę przesadzam.
Izydor pisze, że pluskwy to są w Paryżu. Czy Warszawa jest jak Paryż?
Pluskwy są... O nie, dużo ładniejsza.
Wiesz, nie ma, proszę ja ciebie,
Coś się komuś wydaje, że ja w końcu każdego wykończy po kolei.
nie, no nie, to powiem ci szczerze, komuś się źle wydaje, bo jedyną osobą wykończoną to jest on. I mówię z pełną odpowiedzialnością, widząc go ostatnio na oczy własne, bo taki był wymóg mojego pojawienia się, to mogę ci powiedzieć tak. A więcej powiem na live'ie, ojej. A więcej powiem na live'ie. Ja mogę tylko powiedzieć, że wyobraźcie sobie, że ja na oczy własne widziałem dzisiaj, wczoraj, nie, przepraszam, widziałem, teraz to już mogę, widziałem człowieka, który był w upierdolonej bluzie, z kapturem, dopiero co kurwa się ocknęło to coś, nie, bo to inaczej tego nie nazwę. O może nie, w innym kontekście wam powiem. Miałem sen. W tym śnie był starszy, no tam człowiek, no powiedzmy, był osobnik, o, był, o jaki pan idzie wkurwiony, jak macha rękami, kurwa, człowieku, ty widziałaś to?
No, że się zdenerwował bardzo.
Boże, jakie to nerwowe ludzie. Chyba ta, a to widzę, że na kobietę, nie, bo jak nic. No, więc widziałem, słuchajcie, osobnika, który był w upierdolonej jasnej bluzie, no mniej więcej podobnej do tej, nie? W upierdolonej, jakby w życiu ta bluza pralki nie widziała. A nawet jeżeli widziała, no to ktoś pomylił się i kurwa generalnie wrzucił ją z upierdolonymi rzeczami z budowy, nie? No, taka elegancka bluza, nie? W dodatku powiem wam szczerze, że chyba zaspał w miejsce, w którym żeśmy się spotkali, bo nie wydaje mi się, żeby ktoś tak z własnej nieprzymuszonej woli przyszedł do sądu, słuchajcie, no nie wiem jak to nazwać, to coś, co on miał tutaj na twarzy, ale to tak się komponowało, słuchajcie, z jego, że tak powiem, szarością. Nie wiem, czy to jakby to powiedzieć, ten kolor bluzy razem z kolorem włosów mieszało mu się tu w okolicach, gdzie normalnie facet ma zarost. Nie wiem, no naprawdę ciężko mi określić to coś, co było na tej twarzy, bo to tak, zarostem nie można tego nazwać. No bo żeby, nie, no naprawdę, powiem wam szczerze, to długa historia jest. My będziemy musieli po tym podebatować, a tak prozaicznie mówiąc, to wam powiem tak. Pojawiło się to coś w upierdolonej bluzie, co podkreślam, bo to bardzo mocno rzucało się w oczy. W dodatku powiem wam, że włosy, no to powiem wam szczerze, na rokowca, o! Na rokowca, tylko że na rokowca, który zaspał. Czyli generalnie ja już dawno, słuchajcie, nie widziałem czegoś takiego, żeby komuś miał gniazdo na głowie, nie? Gniazdo. Ja nie wiem, czy to teraz taka moda. Ja nie wiem, bo ja może się czepiam teraz, powiecie, że sam chodzisz w klapkach i w skarpetkach. No chodzę i powiem szczerze, teraz też jadę w klapkach i skarpetkach, bo mi tak wygodniej.
Ale żeby przychodzić, kurwa, w miejsce teoretycznie, gdzie jest być albo nie być, kurwa, z takim gniazdem tutaj, a może, a widzisz, a może no ekologię dba. Ja się czepiam, a on generalnie, może to jakieś...
<laughs> Piszą, że na niepoczytalność leci. <laughs>
Ty, a to... No może i tak, o, widzicie? Aż nawet internet tego nie wytrzymał.
To idzie?
Powiedział, że pierdoli, tak. Powiedział, że pierdoli. Ja też jeżdżę w klapkach i skarpetkach i nie ciężarówką. Nie, nie, słuchaj. Ja z nim widziałem na jego, znaczy w ogóle na zaproszenie, wiesz, indywidualne zaproszenie, tak? Wiesz, niektórzy tak mają, że wiesz, że ja dostałem zaproszenie, tak, o którym nie wolno mi absolutnie mówić, dowiedziałem się, tak, dopiero teraz się dowiedziałem, więc wcześniej to się nie liczy, ale teraz już mogę śmiało powiedzieć, że nic nie mogę wam powiedzieć, nie? I bym miał w papierze, gdyby to nie było tak tajne, nie? Ale notabene, słuchajcie, można się tak chwilę zastanowić nad tą tajnością, nie? To jak to jest? Człowiek, który jest taki transparentny i niczego się nie obawia i wszystkich wsadza do więzienia i generalnie o sprawie, no przecież on transparentny, on się niczego nie boi i w ogóle. To dlaczego taki człowiek generalnie wręcz naciska na to, żeby, jak to cytuję, nawet zostałem pouczony, że nie wolno mi nic mówić, ale chyba staniemy, wiesz? I ten internet ustawimy, bo to się kurwa nie da. Wiecie? No, bo to się po prostu nie da, bo to tak rwie. Bo to tak rwie, że to się w pale nie mieści. Ja myślę, że po prostu, wiesz co? Ja wezmę, dajcie łyka. To się po prostu nie da. Zrobimy takiego machera mchena. Ja was odczepię od tego, można powiedzieć, urządzenia, bo to się po prostu nie da. Powiem wam tak. Ja myślę, że umówmy się w ogóle taka propos, gdzie tu jest ten cały bałagan? Umówmy się tak, słuchajcie, a propos popo na w ogóle na godzinę, nie wiem, 21:30?
No.
21:30, słuchajcie, i wam po prostu więcej powiem, nie? Bo to się po prostu nie da tak. Bo jak ja mam jechać kawałek i od razu za chwilę mówić, że
Że
że za chwilę tnie, to myślę, że umówmy się, słuchajcie, na 21:30. Jest warto poczekać, żeby wam powiedzieć, co się przez ten tydzień narobiło. Zośka generalnie też jeszcze jest, trzeba ją szybko położyć spać, nie wiem, czy ją w ogóle widzicie, może zapalić światełko z tyłu?
Tak, Zośka, słuchajcie, jest. O, jest. Pomachaj, zrób pa, pa, pa. Pa, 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 pa.
Powiedz papa wszystkim.
Pa, pa. No to zajęta jest, bo bajka leci, nie? Tak? Zosia? Zosia? Jedziemy szybko do domu, tak? Spać, spać, kąpać, kąpać. Zośka.
Zośka ogląda.
Zośka jest zajęta. Papa? Zrobimy papa. Dobra, no to tak, słuchajcie. To Zośka, słuchajcie, powiedziała papa. Ja, słuchajcie, mówię tam wam też i widzimy się o 21:30. Bez żadnych, słuchajcie, przerw, tak? Bo to jest o czym powiadać, nie, kochanie? Jest o czym poopowiadać. Ja to, co powiedziałem, to słowa dotrzymuję. Byłem, spotkałem się, papierologia została złożona, dużo zostało zrobione, ale powiem wam coś jeszcze. Muszę wam coś powiedzieć, co jest bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo, bardzo ważne. I myślę, że sporo osób będzie zaskoczonych, bo się coś totalnie wydarzyło dzień po rozprawie, tak? Dzień po rozprawie. Dzień po rozprawie coś się wydarzyło takiego, że uwierzcie mnie, że mnie mało potrafi w życiu zdziwić, ale to, co się wydarzyło, to mnie po prostu na amen, totalnie na amen rozłożyło, nie? Ale o tym już porozmawiamy, słuchajcie, o 21:30 albo nawet o 22:00. To wszystko zależy, jak nasza wspaniała, że tak powiem, naogląda się bajków. Zapal, bo ona chyba, popatrzmy, czy ona idziesz spać, czy nie?
No, śpiewa. Śpiewa.
Śpiewasz?
Śpiewasz, nie, Zośka?
Tak?
Idziemy.
O, może jednak nam się uda 21:30.
Tak. Uda się, uda.
Uda się? A taki drympą się uda. Tak? A kto tu jest, Zośka? Kto tu jest?
Zośka?
Zośka?
Dziewczynka, dziewczynka.
Tak?
O.
A Zośka, gdzie ty jesteś? W Warszawie? Aż przerwała.
Tak?
Tak?
<laughs>
Tak, Zośka, o, śpimy, dobra. To szybko cię zawozimy. Tak? No to zrób papa i żegnamy się, bo zostawimy ten kawałek tylko dla ciebie, Zośka.
No.
Papa, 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 papa. Nie dasz się namówić? Nie no, słuchajcie.
Ile razy?
Bajka jest poważniejsza. Bajka jest najważniejsza, tak? Dobra, to tak, trzymajcie się, do później, pa, pa, pa.
Peekaboo?